Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na czwarty dzień czerwca. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Świętego Marka, rozdział 12, wersety od 35 do 37. Jezus, nauczając w świątyni, zapytał: jak mogą twierdzić uczeni w piśmie, że Mesjasz jest synem Dawida? Wszak sam Dawid mówi mocą Ducha Świętego. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po prawicy mojej, aż położę Twoich nieprzyjaciół pod stopy Twoje. Sam Dawid nazywa go Panem, jakże więc tylko jest jego synem? A liczny tłum chętnie go słuchał. Moi drodzy, krótki fragment Ewangelii, ale myślę, że warto nad nim się konkretnie zatrzymać, ponieważ, no właśnie, i w naszych sercach mogą pojawiać się pewne wątpliwości. Widzimy, jak wielu ludzi błędnie myśli o Bogu, o Jezusie, jak wielu ludzi głupstwa wręcz opowiada, czy w głupstwa po prostu wierzy. Na przykład świadkowie Jehowy mówią, że Jezus nie jest Bogiem. Wiele herezji również w Kościele poprzez wieki się wydarzyło, które ujmowały osobę Jezusa jakoś tam fragmentarycznie. Jak to jest z tą naszą wiarą w Syna Bożego Jezusa Chrystusa, który jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem? Nie będę wam tu robił całego wykładu chrystologii, ponieważ na to potrzeba wielu, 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 wielu wykładów. Natomiast, moi drodzy, faktem jest, że kiedy człowiek jest otwarty na Ducha Świętego, tak jak to usłyszeliśmy w dzisiejszym fragmencie w odniesieniu do Dawida, jest w stanie rozumieć coraz więcej. Poza tym tłum chętnie słuchał Jezusa, a więc powinniśmy, jeśli chcemy rzeczywiście nie zbłądzić w naszym życiu, słuchać Go, sięgać po Jego Słowo. Jeśli będziemy słuchać Słowa Bożego, jeżeli będziemy czytać to Słowo, jeżeli będziemy je rozważać, jeżeli będziemy nim żyć, dzięki Duchowi Świętemu nie pobłądzimy w prawdach wiary.
I dlatego też, moi drodzy, weźmy sobie to mocno do serca i spróbujmy jeszcze bardziej gorliwie sięgać po Słowo Boże po to, by nasza przyjaźń z Jezusem, by nasza wiara po prostu się rozwijała. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. No tak powiedział jeden z wielkich ojców Kościoła. Można by więc odwrócić ten tekst i powiedzieć, znajomość Pisma Świętego jest znajomością Chrystusa. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.